Witajcie moi Państwo. Dzisiaj a taki przegląd newsów, jak zwykle można by powiedzieć. Od czegoś wesołego zaczniemy. Oto yy, ja ogólnie na wszystkich, yy, kobieca wersja mnie na wszystkich sportach.
Sports.
All right. Can you just explain what's going on here?
I thank you. I have no idea.
I'm not eating this.
Sports.
So happy with my daughter. She loves sports and she loves broccoli, and that's why we're here.
The team.
<laughs> Także jak widzicie, wesoli, wese, wesoła Amerykanka, blondynka. Taki zestaw zresztą mamusia i, i, i córka blondynka zawsze jest, zawsze jest wesoły. Kiedyś miałem taką ex, właśnie jedną. Yy, zawsze była, zawsze była radosna. Po to, po co potrzebujecie kobiet, żeby jakąś, jakąś wesołą energię wam dawały, co, coś śmiechu właśnie. Yy, tutaj matka ją wspiera. Miło też patrzeć na, na takie zawsze, yy, zawsze relacje bliskie i no, laska robi sobie jaja po prostu. No, go Sports, że wspiera tą drużynę, ale tak naprawdę to ma, ma polewę, że go team, go team.
The team. The team.
Czyli to jestem właśnie ja.
Go team. Go sports.
All right.
<laughs> The team, the team, go Sports. To jestem ja na, na meczach reprezentacji. No, także miło zobaczyć we, wesołą dziewczynę i która daje trochę beki. Dawno nie widziałem Polki, żeby dawała trochę beki, a tutaj proszę od jakiejś właśnie wesołej Amerykanki. No dobrze, to tak nam na wesoło, żeby tylko rozpocząć i pokazać wam, że kobiety też mogą być śmieszne. Czasami na swój sposób.
I'm not eating this.
Sports.
<laughs> Beka z Chińczyków zawsze jak wspierają białasów w takim właśnie luźnych, wiecie, też cool, that was cool. Chińczyki są spoko na swój, te amerykańskie Chińczyki, które są takiego, wiecie, luzu, nie te komunistyczne Chińczyki, ale te, też im bliżej. No dobra, nie będziemy tutaj jakichś rasowych y, teorii roz, roztrwaniać. Patrzcie, tymczasem dzisiaj strona e-Poznań. Biznes nie ma płci. Zainspiruj się kobietami, które osiągnęły sukces. Zainspiruj się kobietami, które osiągnęły sukces. Skoro biznes nie ma płci, już naprawdę nie mogą lepszego hasła wymyśleć niż biznes nie ma płci. Zainspiruj się kobietami, które osiągnęły sukces. Czemu akurat kobietami w takim razie, skoro bi- biznes nie ma płci? <laughs> To chyba wolę wybrać jednego z tysiąca innych gości, yy, którym lepiej poszło, prawda, niż, niż jakimiś kobietami, które gdzieś tam przypadkowo oczywiście na jakimś kółkoldzie się wybiły, nie ujmując tam niektórym, nie? E, także biznes nie ma płci, ale jednak ma. Dobra, beka. A tymczasem Justyna Dżbik-Kluge o bezdzietności. Każda kobieta ma prawo do wyboru. Czy może być bardziej pretensjonalne nazwisko niż Dżbik-Kluge? <laughs> Słuchajcie.
Oh man. Napisała książkę Bezdzietne z wyboru. Oczywiście, która, myślicie, że ona była Dżbik czy Kluge? Zresztą tak świetne nazwisko jak Dżbik zostawić sobie, żeby, no bo wiecie, ona nie może swojego się pozbyć w tych czasach, wręcz byłoby to feministyczne faux pas, więc musi się trzymać tego Dżbika. Bo podejrzewam, że Kluge to był gościu jednak, który, który przyszedł. Jakiś Niemiec. <laughs> Albo i nie Niemiec, no ale polewa z tych lasek, naprawdę. No i patrzcie na tą okładkę, która mówi wszystko. <laughs> Ta laska z tymi wielkimi, e, wielkimi worami pod oczami. Widać, że już mocno po ścianie, został jej tylko pies. Bezdzietne z wyboru. Chce pani mieć dzieci? A muszę? <laughs> Haha. I szczęśliwa na jakiejś kanapie, co wygląda na w ogóle jakąś przyczepę chyba kempingową za siedem tysięcy złotych. To jest jej przyszłość, słuchajcie. W przestarzałej przyczepie holenderskiej pojedynce po Niemcu przepierdzianej siedzi z pieskiem, i na, ale ma za to poduszki z Ikei, słuchajcie, i jest szczęśliwa. Sama okładka mówi wszystko już, no ale jak chcecie, to możemy tutaj jakieś fragmenty. Wiem, że są ludzie, którzy uwielbiają, jak czytam te artykuły, więc to zrobię. To ten gościu od artykułów na, na Wyborczej, tak, dokładnie, to ten gościu, bo gdyby nie, gdyby nie ja między innymi, to byście nie wiedzieli, że są takie porąbane artykuły, gdzie yy, o, o, dlatego był dla mnie ożywczy rozdział, w którym rozmawiałaś z przedstawicielkami pokolenia Z, dwudziestokilkulatkami, które są skoncentrowane na sobie, wewnątrz sterowne. <laughs> Wewnątrz sterowne, kurwa. To tak się teraz mówi na samolubów narcyzów? Jestem wewnątrz sterowny, słuchajcie, co za piękna nowomowa. A jednocześnie mają bardzo duże zrozumienie dla inności. Są wewnątrz sterowne, czyli zapatrzone w siebie, narcystyczne, pozbawione jakiejkolwiek empatii dla, yy, dla współrodaków, a jednocześnie mają bardzo duże zrozumienie dla inności, co przez to rozumiecie, czy jak zwykle są otwarte na grupy zewnętrzne, które chcą zdominować tą twoją grupę. Jak można współpracować z takimi ludźmi? To jest naprawdę, co się porobiło z kobietami. Szczerze mówiąc, wątpiłam, że tak, że te dwudziestolatki, które są jak Miley Cyrus i nie chcą dzieci, ale sobie świetną dała, słuchajcie, idolkę następną, Miley, Miley Cyrus, przećpaną, przechlaną, która sama mówiła w wywiadzie, że, że widziała rzeczy, których nie, nie chciałaby widzieć i że szatan był już z nią blisko. Prze, przechlanym głosem Miley Cyrus mówiła, że I've seen it. <laughs> Aż Bochum się spojrzał. Szatański mówi, co to za szatańskie wersety, ale pokażę wam, bo aż mam polewę z tego, że, ma, że Miley Cyrus jest dla niej e, Miley. O, ćpaniu na przykład.
The Joe Rogan
For the amount of balance I would have to learn to kind of teeter because, you know, at one point, again, it, it things kind of against my will, I guess. Lifestyle, everyone should be, I think everyone should experiment. It's a good time and you learn a lot of things about yourself and the people around you, but life is really overwhelmingly terrifying. Um, and that's coming from my position. And What are you gonna do about it? And I think there's a way to not terrify children of life, even though I go in and out of periods where I think life is really overwhelmingly terrifying.
Ona jest przerażona, ona dosłownie widziała szatana. Zresztą tak jest, jak przywołujesz, patrzcie, jakiś szkielet tutaj na, na ramieniu i tak dalej. Co się z tą laską porobiło?
Some point in my life, I wanna do my own,
We, we
my position and my
Joe Rogan jest y, shillem też swoją drogą i też daje propagandę, ale akurat tutaj daje dla samego przykładu. Co się z nią porobiło, jak to jest idolka dla młodych kobiet, no to idealna, idealna faktycznie, z tymi badziewnymi tatuażami, z tym przechlanym głosem. No dobra, także tak wyglądają, tak wygląda Miley Cyrus. Yy. Okazało się jednak, że tak i są przekonaniem, z przekonaniem mówią, nie chcę dziecka, bo ten świat płonie, a ludzi i tak jest za dużo. Bilans dzieci na świecie jest wysoki, nie muszę dokładać swoich. Bohaterki. <laughs> Kurwa, o, przepraszam. Aż oplułem mikrofon, zapomniałem założyć tego ochroniacza. Bohaterki, które zgodziły się wypowiedzieć w mojej książce. Bohaterki, słuchajcie, bohaterka, która nie chce urodzić dziecka, to już jesteś bohaterką, bo nie, nie będziesz dokładać na, na wysoki bilans dzieci. <laughs> Bohaterki, które zgodziły się wypowiedzieć w mojej książce, są bardzo autentyczne w swoich wyborach. Tak, ale ciekawe, czy w ogóle to są autentyczne wy, wy, bohaterki, czy jak zwykle jakiś wytwór wyobraźni Juleczki. Nie silą się na nic, nie podążają za modą, szczerze martwią się o nasz świat i nie chcą na niego powoływać kolejnych obywatelek. <laughs> Obywatelek, słuchajcie, bo obywateli oczywiście nie. Dziecko to nie wiem, byście zabijały już przy narodzeniu w takim razie, czy jaki jest tutaj wydźwięk tego, że nie chcą powoływać kolejnych obywatelek? <laughs> Czy obywateli można skazać na ten świat? <clears throat> W takim razie, bo, bo jest wystarczy, bo właśnie czemu nie, niech, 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 niech ginie w tym, w tym piekle, ale obywatelek, broń Boże, nie będziemy powoływać, bo dla nich to jest ezoteryka, a dla chłopa powołanie <laughs> na ten świat to, to normalna sprawa. Wśród pokolenia Z są też osoby gender fluid, no oczywiście tych jeszcze tu brakowało. Moje rozmówczynie także nie chcą się definiować jako homo czy nie wiadomo, nie myślą o macierzyństwie w kategorii obowiązku, nie wykluczają go całkowicie. Jednak z nich mówi, jedna z nich mówi, nikt z moich znajomych nie ma dzieci. Przerażające? Otóż nie. Profesor Monika Młynarska, demografka, tłumaczy, że pewno z tego powodu nie wymrzemy. <laughs> To powiedziała profesor, słuchajcie. Jest okej, nie wymrzemy z tego powodu. <clears throat> Jako cywilizacja... <laughs> No tak, bo mamy przyrost murzynów przecież jeszcze, nie? W Afryce. Jako cywilizacja mamy dużo poważniejszych problemów niż to, że wyginiemy z powodu decyzji kobiet. <laughs> Mamy, słuchajcie, większe problemy niż to, że wyginiemy. Oczywiście, tak wyprane łby, słuchajcie, już marksistowską propagandą, kompletnie przesiąknięty system edukacji powoduje to, że jest to zamknięte koło, gdzie no, nie wyjdziesz z takiej pralki normalnej po prostu. Uwierzysz w bzdety, że twoje wyginięcie właściwie to się no, dobrze przyczyni dla, dla ziemi i dla wszystkich, a przyrost gdzieś tam bilans i tak będzie na plusie w jakimś Meksyku, więc co tam jakiś Jakiś Polak, prawda? Yy, mamy więcej problemów niż to, że wyginiemy z powodu decyzji kobiet. Przekonuje i podkreśla, że zawsze będą kobiety, które będą marzyły o urodzeniu dziecka i zrobią wszystko, by to marzenie zrealizować. I dzięki Bogu, naprawdę, dzięki Bogu. Tylko najgorzej, że coraz więcej jest tych właśnie jednak stukniętych. Eee, brakuje nam społecznie wypracowanego wzorca szczęśliwego, bezdzietnego żeństwa. Nie ma, nie macierzyństwo to pewne kontinuum, pełne najróżniejszych historii, także takich, jaką opowiedziała wspaniała Agnieszka, <laughs> wspaniała, kurwa, promotorka książek znana na Instagramie jako Ruda Czyta, która najpierw bardzo chciała dziecko mieć, przeszła naprawdę dramatyczną drogę, a dziś cieszy się, że mimo wielu prób nie została matką. <laughs> Oczywiście Kołp jest najlepszy. Zwraca na to uwagę Ola Kwaśniewska, która na wielu wywiadach mówi o swojej bez... niedzietności. O kurwa, jak oni tutaj mieszają, słuchajcie, językiem, kroją to, prze, przemianowują. Może zacznijcie już pisać po rusku, cyrylicą, wróćmy do, zróbmy kompletną rewolucję marksistowską, tak jak chcecie, po co się tu obcinać. Pamiętam, jak w rozmowie z wysokimi obcasie, obcasami podkreślała, mnie o niedzietność pyta się w kółko, a mojego męża Kuby Badacha nigdy. Dla mnie to, że kobietę można o coś zapytać bez pardonu. A już tam cię kto wypytuje na pewno. Normalna rozmowa, możesz ma pani jakieś dziecko, bo to zawsze można o dziecku pogadać, więc zapytasz jakiejś kobiety może, czy ma jakieś córki, coś, a no, no, jakieś już da, nie wiadomo o co pytać. Yy. No dobra, także tragedia, dalej tragedia, słuchajcie. Czemu nie możemy wrócić do prawdziwych, do wesołych lat dziewięćdziesiątych? Patrzcie, gdzie takie reklamy były normalne w T V-ku.
Moje złote. Niełatwo jest upolować kurę znoszącą złote jajka. A moje złote. Niełatwo jest.
Moje złote. Dobra beka. I prawdziwa laski, które nagle, od, nagle widzą czada. Patrzcie, beka, nawet ta z tyłu szara myszka po środku poprawia okulary, żeby zobaczyć czada. Taka jest, taka jest prawda właściwie. Wszystkie chcą czada, tylko jakieś bardziej zadbane się te dziewczyny wtedy wydawały wszystkie, może, niż teraz. Także to też było ciekawego. Była beka jakaś grana. Dobre jajca, nie? To ktoś wrzucił z trzynastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Nieźle, co? Niezła, niezła data. A tymczasem zapłakana Maja Bo- Bohosiewicz apeluje do fanów. Szukajcie pomocy u specjalistów. Yy, zmaga się z depresją. Płacze w najnowszym filmie na Instagramie. Pod filmem, na którym płacze, znajduje się bardzo długi opis. Warning, ostrzeżenie. Z was, że nie chodzę na terapię, ale pokazałam, że byłam na K A P, czyli aktywacji energii kundalini. <laughs> <laughs> Aktywacja energii kundalini gonciarza nie wypaliła niestety i depresja, depresja i wtedy, ale na szczęście przybiegną zaraz sto tysięcy komentarzy napiszą na Instagramie i będzie git. Będzie po depresji. Medyczne żarciki, z których nikt się nie śmieje oprócz medyków. Jest to jakaś grupa facebookowa, ktoś rzucił screena. W zasadzie możemy się śmiać tutaj ze wszystkiego, piszą. Jeśli żart jest dla kogoś zbyt mocny, to zawsze może opuścić grupę. My nie będziemy tęsknili. Różne żarty tolerujemy w tej grupie, niektóre być może przekraczają granice dobrego smaku, no ale taka już specyfika tej grupy. Uuu, hardkorowcy, czyli po, można jechać po bandzie. Jednak nie pozwolimy na jakiekolwiek przejawy homofobii, transfobii i wyśmiewania osób nieheteronormatywnych. Każda osoba, która wrzuci tutaj takiego śmieszka, wyleci stąd z wilczym biletem, tak jak dosłownie chwilę temu wyleciał pewien anonimowy człowiek grupy, który nawet nie był w swoich poglądach na tyle odważny, by opublikować post pod własnym nazwiskiem. Bla, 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 bla. Tak, widzimy twoje nazwisko, nic ci nie uchroni przed palcem zagłady. Ale ktoś tu odleciał. Oczywiście laska, która dostała trochę władzy, bo ma grupkę facebookową, słuchajcie. Jak się komuś nie podoba, to wyjazd. Mogę pokazać, gdzie są drzwi. Jeśli nie zamierzam wkurwiać, to miała być zajebiście spokojna niedziela. Wasza ulubiona moderatorka Marta S. Już widać, że ona byś coś ma z, medycz- z medycyną wspólnego właśnie, także jak sobie pomyślicie, jakie osoby są dopuszczane naprawdę do leczenia ludzi, tak, yy, które, no widać, że język, język jakim operuje, nastawienie do ludzi jest toksyczne. Nie powinna być, yy, powinna pracować gdzieś na magazynie z, z rzeczami, a nie z, yy, z ludźmi na pewno. Takie, yy, takie, yy, takie jednostki, ale będzie pracować z ludźmi, będzie tyrać ludziom banie gdzieś w jakiejś kolejce, może będzie jakąś, yy, jakąś pewnie, nie wiem, jakimś radiologiem, nie wiadomo, może jakąś lekarką niestety, obawiam się nawet. No i oczywiście cała beka tej grupki jest taka, że można po wszystkich cisnąć, ale nie po osobach nieheteronormatywnych, transfobii i przejawy homofobii i nie wiadomo co, czyli nie po jednej jedynej religii, jaką wyznają teraz. I to ludzie przy medycynie jakieś. Mnie to zupełnie nie dziwi, bo już tego widziałem dużo wszędzie. Cieszy cię skandal na YouTube? Jest wyjaśnienie, dlaczego upadek polskich influencerów tak nas kręci. I co pisze Paweł tutaj? Paweł, przyjrzyjcie się tutaj Pawłowi, jak zobaczycie typa, jest dosłownie jak z mema o sojbojach czy innych kukach, więc wiadomo już dosłownie, co będzie pisane. I gościu tutaj wnioskuje, że w obronie tych influencerów pozwanych, <laughs> że ludzie się śmieją, bo lubicie Schadenfreude, czyli przyjemność cierpienia z, z ludzkiego cierpienia i dlatego chcemy obserwować tych youtuberów, jak upadają. Nie dlatego, że są z wyrolami i chcemy po prostu zobaczyć, jak, jak sprawiedliwość się dzieje, tylko Schadenfreude, czyli najprościej rzecz ujmując radość cudzego nieszczęścia. Paradoksalnie jednak nie jest to do końca coś złego. Aha, no to dobrze wiedzieć, że nie jest coś złego jeszcze. Jeszcze tutaj jakieś lewako, lewakowskie yy, New Age'owe przemyślenia na ten temat, że nie, dobrze, żeby jak komuś źle tego, życzyć coś złego. Ktoś popełnia błędy, które powodują utratę twarzy. Status społeczny jakoś na to zasłużyła, przynajmniej w naszych oczach. Nieszczęście, które spotyka miłych i sympatycznych ludzi, nawet o wyższym statusie społecznym, rzadko kiedy sprawia przyjemność, tłumaczy Barnett. No właśnie, więc jest to zwykły Schadenfreude, the joys, the joys of other info. Oczywiście, oczywiście to według mnie nie powinno tłumaczyć, dlaczego ktoś chciałby, żeby było więcej przemocowych zwyrodnialców z YouTube'a. No dobra, Paweł, na koniec wybrnąłeś z tego, że jednak, że to jednak nie tłumaczy tego, ale cały artykuł, artykuł jest o Schadenfreude, że macie przyjemność z ich cierpienia. No nie, tylko po prostu zawsze się patrzy na to, żeby oczyścić środowisko. To zawsze miła jest normalność. Tutaj tymczasem Jarosław Wolski, jemu usunęli film na YouTubie jakiś i no i jak na razie YouTube mnie tam nie zbanowało, zachęcam do oglądania. O, yy, życzę, by Elon na tej platformie odpalił filmy i ich monetyzację na poziomie choć jednej trzeciej z YouTube'a. No dobra, tutaj Jaro, Jaro, Jaro się popłakał, że mu pieniążki YouTube ocenia, obcina. A tymczasem ja, patrząc na to, słyszę dosłownie jak mister Anderson, jak zwykle, jakby odbierał telefon.
The elevator. Oh, shit. Yes.
Yes. <laughs> Yes, shit miało być, ale z jakiegoś powodu nie ma tutaj wersji z shitem, więc jest tylko yes. Więc czuję się jak właśnie Morpheus, kiedy słyszę takie gadanie, że kolejny Neo odbiera telefon i się dziwi, że shit, że YouTube ci obcina cokolwiek. W ogóle you guys are getting paid, dosłownie. Chcecie jakiś filmik na koniec jeszcze? To mam tu tradycyjnie. Jak dla was, wiecie, jest memik, że och, musisz mnie zabrać nie na taką randkę, nie byle gdzie, nie do jakiegoś tam baru, nie żadne kawusie, tylko na, do jakiejś knajpy ekskluzywnej. Wiecie, pojawia się dużo tych kobiet, które zanim nie, nie dasz laptopa w ogóle nowego Apple'a, to nawet nie będzie z tobą gadać.
Aha, a znacie ten topik, że jak jeden facet tego nie zrobi, to inny zrobi? To ja wam teraz podam przykłady z mojego życia, które są całkiem bombarding. Niedawno na drugiej randce dostałam laptopa. MacBooka w sensie. Nowego w sensie. Nie poprosiłam o niego ani nic. Powiedziałam, że zepsuła mi się ładowarka do starego, jakoś to w rozmowie wyszło. Potem przyjechał, wrócił chłop z tym laptopem.
<laughs> A tymczasem panowie egzotyczni, jak zwykle w Polsce, randka w lasu. <laughs> Po prostu randka w lasu i wiwibasu.
Słowa mają maj, niech płonie świat, kiedy słyszę twoje mają maj.
<laughs> Mają maj, randka w lasu, słuchajcie. Tyle wystarczy Polce. Kiedy dostanie to, to, o co się modliła, czyli swojego egzotycznego <laughs> pana. Nie, no nie potrzeba jej zabierać na jakieś tam ekskluzywne randki. Wtedy nagle y, wszystkie te z, zwyczajne ograniczenia nie obowiązują. Randka w lasu, panowie, i wygibasu. No dobra, to by było na tyle. Do następnego. Peace out. Zostawię was z tym obrazkiem. <laughs> Yo.